Jak branża e-commerce radzi sobie z realizacją zamówień w czasie pandemii koronawirusa, gdy świat przeniósł się po zakupy do internetu?
Branża e-commerce rzeczywiście, no muszę powiedzieć, stoi na wszystkich możliwych nogach i filarach. Stara się sprostać oczekiwaniom konsumentów i to na całym świecie, nie tylko w Polsce. Widzimy to po działaniach Amazona, ale też innych dużych retailerów, którzy właściwie dzisiaj skupiają się wyłącznie na zachowaniu ciągłości łańcucha dostaw. I w naszym przypadku jest dokładnie tak samo. Widzimy w Polsce, że przekrój oczywiście towarowy jest różny. Są grupy towarów, które sprzedają się znacznie częściej niż, nazwijmy to, sprzed czasów pandemii. No i są takie kategorie, które przeżywają prawdziwą eksplozję na poziomie kilkuset czy nawet kilku tysięcy procent wyższej sprzedaży.
O ile procentowo ta sprzedaż przez internet wzrosła?
Różne są źródła, oczywiście każdy ma, ma swój punkt widzenia na ten temat, natomiast szacuję, że średnio sprzedaż rośnie w całym e-commerce w tym okresie między dwadzieścia trzy a nawet trzydzieści pięć procent. Raczej jestem w kategoriach wysokie dwadzieścia kilka procent, aniżeli powyżej trzydziestu, no ale to patrząc przez pryzmat, przez pryzmat wielkości branży, to jest naprawdę olbrzymi skok i to w krótkim czasie. Tak naprawdę to, to jest najważniejsze, że to wszystko odbywa się właściwie z dnia na dzień.
Jak Pana zdaniem będzie wyglądała sytuacja po ustaniu pandemii? Czy ludzie na tyle przekonali się do zakupów przez internet, że nadal będą z takiej formy korzystać?
Szczerze powiedziawszy, nie mam żadnych wątpliwości co do tego. Czytałem wczoraj kilka artykułów na ten temat, które ukazały się w ciągu ostatnich kilku dni. Jak wygląda to w Chinach? Otóż w Chinach, w całej prowincji Hubei, która została zamknięta na, jak wiemy, no, kilkadziesiąt dni, dzisiaj nadal restauracje są puste, mimo że są już otwarte, a klienci nadal zamawiają większość swoich produktów przez internet. Czyli mamy do czynienia z gigantyczną zmianą i przyspieszeniem tak naprawdę tej tendencji, którą, która rosła organicznie, którą obserwowaliśmy w krajach zachodniej Europy, zwłaszcza gdzie ten handel fizyczny przenosił się do handlu online'owego. Dzisiaj uważam, że po pandemii e, oczywiście będzie grupa klientów, która nadal większość rzeczy będzie jednak starała się kupować w offline, natomiast liczba nowych użytkowników, i to my też jako InPost obserwujemy, która, która po raz pierwszy spróbowała na przykład korzystać z paczkomatów i widzimy, że, że to się wydarzyło półtorej tygodnia temu i ci klienci zrobili już kilka zakupów w ciągu ostatnich dziesięciu dni. To pokazuje, że zmiana zachowań konsumenckich będzie trwała i pytanie tylko, jak bardzo głęboka ona będzie. Czy, czy to spowoduje, że w Polsce online szybko dojdzie do piętnastu, a może osiemnastu procent całości retailu, tak jak w najbardziej zaawansowanych gospodarkach Europy Zachodniej, a tam z kolei uważam, że, że kraje takie jak Francja, U K czy Niemcy szybko dojdą do dwudziestu albo nawet ponad dwadzieścia procent sprzedaży detalicznej realizowanej w kanale online.
Czy branża e-commerce będzie jedną z tych branż, które mogą zyskać na pandemii koronawirusa? Pytam o to w kontekście pracowników. Czy ci pracownicy, którzy stracili pracę w innych branżach, będą mogli znaleźć zatrudnienie właśnie w logistyce?
To znaczy tak, na pewno nie cały e-commerce będzie wygranym. To znaczy jest bardzo wiele branż, które bardzo, bardzo cierpi. Dzisiaj sprzedaż, sprzedaż w kategorii fashion, czyli, czyli moda generalnie, no to jest, to jest minus dwadzieścia, minus dwadzieścia kilka procent, a w Wielkiej Brytanii minus czterdzieści pięć do minus sześćdziesiąt procent nawet. Więc to nie jest tak, że każdy, kto sprzedaje w internecie dzisiaj ma hossę. Nie. Weźmy też pod uwagę fakt zakłócenia łańcucha dostaw. Ci, którzy dzisiaj jeszcze sprzedają, za chwileczkę nie będą mieli czego sprzedawać, ponieważ nadal przerwane łańcuchy z Chin na przykład jeszcze nie zostały odtworzone, dopiero ten towar się tam produkuje, on będzie tutaj za, za dwadzieścia, pewnie trzydzieści, czterdzieści dni, więc, więc to jest pierwsza uwaga. Druga uwaga jest taka, że rzeczywiście e-commerce, ale zwłaszcza to, co, co, co jest w otoczce e-commerce'u, tak? E-commerce to, to, to też produkcja, to przede wszystkim transport i logistyka, to magazynowanie, fulfillment, czyli procesowanie tych przesyłek, które, które w e-commerce powstają, więc na pewno my dzisiaj jako InPost oczywiście zatrudniamy pracowników, a ich nie zwalniamy, w związku z tym większym zainteresowaniem klientów przesyłkami. Podobnie robią najwięksi gracze e-commerce'owi. Wiemy, że Amazon zatrudnia sto tysięcy pracowników. Wiele firm na rynku rodzimym też wiemy, że szuka dodatkowych pracowników, by obsłużyć zwiększony ruch. Natomiast nie miejmy wszyscy złudzeń. W przypadku recesji, a z taką przyjdzie nam się zmierzyć, to nie jest tak, że mamy do czynienia z zieloną wyspą, która będzie sobie rosła jak do tej pory osiemnaście procent rok do roku i nic się nie wydarzy. Oczywiście ta konwersja klientów będzie postępowała, ale na znacznie mniejszym koszyku zakupowym, ponieważ siła nabywcza konsumentów w związku z recesją, ze zwolnieniami, z utratą miejsc pracy, z obniżeniami wynagrodzeń, dochodów społeczeństwa niestety, ale, ale spadnie, więc e-commerce też będzie jedną z ofiar całego kryzysu. Dziś to jest krótkotrwały efekt. Jestem przekonany, że za miesiąc, półtora, no niestety sytuacja będzie znacznie gorsza.